Przyjaciele, napiszcie w komentarzach kraj, z którego jesteście z nami. Dziękujemy za wsparcie kanału i subskrypcję. Miłego oglądania.
Błogosławiony ten, któremu odpuszczono występek, którego grzech został zakryty. Błogosławiony człowiek, któremu Pan nie poczyta winy, a w jego duchu nie ma podstępu. Gdy milczałem, schły kości moje od codziennego wzdychania. Bo dniem i nocą ciążyła nade mną Twoja ręka. Moc moja uschła jak w letnim upale. Wtedy wyznałem Ci mój grzech i nie ukryłem mojej winy. Powiedziałem, wyznam Panu moje nieprawości, i Ty odpuściłeś winę mojego grzechu. Dlatego będzie się modlił do Ciebie każdy wierny w czasie, gdy można Cię znaleźć. Nawet wezbranie wielkich wód go nie dosięgnie. Ty jesteś moją ucieczką, zachowasz mnie od ucisku, otoczysz mnie radością wybawienia. Pouczę Cię i wskażę Ci drogę, którą masz iść. Będę Ci doradzał, moje oko będzie nad Tobą. Nie bądźcie jak koń czy muł bez rozumu, które trzeba okiełznać uzdą i wędzidłem, by zbliżyły się do Ciebie. Wiele boleści ma bezbożny, lecz tego, który ufa Panu, łaska otacza. Weselcie się w Panu i radujcie się sprawiedliwi, a śpiewajcie z radości wszyscy prawego serca. Refleksja motywująca i duchowa. Ten psalm rozpoczyna się od słów o szczęściu. I nie chodzi tu o szczęście materialne, nie o wynik zewnętrznych okoliczności, lecz o szczęście duchowe, które rodzi się z przebaczenia. Autor, uosobiony jako Dawid z Krakowa, odsłania prostą, a zarazem wieczną prawdę. Największym błogosławieństwem dla człowieka jest świadomość, że jego grzechy zostały odpuszczone. W świecie, w którym ludzie często szukają radości w osiągnięciach, sukcesach czy posiadaniu rzeczy, spojrzenie biblijne kieruje nas do głębi serca. Tam, gdzie wina została zmazana, a ciężar wstydu zdjęty, tam rodzi się prawdziwa wolność. Dawid opisuje swój stan, gdy milczał o grzechu. Jego ciało było wyczerpane, dusza wzdychała, siły gasły jak w upalnym dniu. To obraz człowieka, który próbuje ukryć przed Bogiem i przed samym sobą swoje nieprawości. Wina, niewyznana i nieprzyniesiona na światło, drąży od środka, pozbawia pokoju, radości, osłabia ducha i ciało. To mocne przypomnienie. Grzech nigdy nie jest neutralny, zawsze pozostawia ślad w sercu. Przełom następuje wtedy, gdy Dawid decyduje się wyznać swój grzech. I tu dzieje się cud, Bóg przebacza. Przebaczenie nie jest nagrodą za dobre uczynki, nie jest owocem ludzkich zasług. To dar łaski, który Bóg ofiarowuje temu, kto otwiera serce i rezygnuje z ukrywania winy. To największe błogosławieństwo, wiedzieć, że nawet najcięższy grzech może być zmazany, gdy zostaje przyniesiony przed Pana.
W dzisiejszym świecie, gdzie wielu ludzi zmaga się z poczuciem winy i ciężarem przeszłości, ten psalm przypomina, wyzwolenie jest możliwe. Przebaczenie nie tylko usuwa winę, ale także odnawia relacje z Bogiem. Dawid stwierdza, że Pan staje się jego schronieniem, obroną i źródłem radości. Człowiek, który doświadczył przebaczenia, nie ucieka już od Boga, ale znajduje w nim bezpieczne miejsce. To zmienia wewnętrzną perspektywę życia. Tam, gdzie wcześniej panował strach, rodzi się zaufanie. Tam, gdzie dominował wstyd, pojawia się radość. Tam, gdzie była samotność, pojawia się poczucie Bożej bliskości. Psalm ukazuje także obraz wezbranych wód, które nie mogą sięgnąć tego, kto szuka Boga. To symbol prób i trudności, które przychodzą w życiu każdego człowieka. Różnica polega na tym, że człowiek pojednany z Bogiem ma ochronę. Fale mogą się podnosić, burze mogą uderzać, lecz serce, które zna Boże miłosierdzie, nie tonie w rozpaczy. To serce ma kotwicę w wierze. To szczególnie aktualne w czasach niepewności i lęku. Dawid przekazuje też słowa Pana: pouczę cię i wskażę ci drogę. To pokazuje, że przebaczenie nie jest końcem, ale początkiem. Bóg nie tylko usuwa winę, ale prowadzi dalej, wskazuje drogę, doradza, pomaga podejmować decyzje. Prawdziwa wolność polega nie tylko na uwolnieniu od przeszłości, ale i na otwarciu nowej przyszłości. Człowiek, który przeżył przebaczenie, ma teraz serce gotowe słuchać Boga. Psalm ostrzega również przed uporem. Nie być jak koń czy muł, które trzeba okiełznać, aby zbliżyły się do człowieka. To obraz ludzi, którzy opierają się Bożej woli i nie chcą uznać swoich błędów. Taka droga prowadzi do cierpienia. Dawid przypomina, że wiele boleści czeka bezbożnego. To prawo duchowego życia. Ten, kto idzie przeciwko Bogu, rani samego siebie. Natomiast kto ufa Panu, ten jest otoczony łaską. To nie oznacza braku problemów, ale obecność Bożej miłości w każdej chwili. Psalm kończy się wezwaniem do radości. Radość w Panu jest owocem przebaczenia i odnowienia. Człowiek, który wcześniej był przygnieciony winą, teraz może śpiewać pieśni wdzięczności. To nie jest powierzchowna wesołość, lecz głęboka radość duchowa, która rodzi się z doświadczenia Bożej łaski. To radość niezależna od okoliczności, będąca owocem wolności serca. Zakończenie. Psalm trzydziesty drugi jest świadectwem, że prawdziwe szczęście nie polega na braku problemów ani na zewnętrznych osiągnięciach, lecz na przebaczeniu grzechów. Człowiek, który doświadczył tego daru, jest wolny od ciężaru przeszłości i otwarty na Bożą przyszłość. Znajduje schronienie w Panu, żyje pod Jego opieką i może się radować nawet wśród burz. Ten psalm uczy, aby nie ukrywać winy, bo ukryty grzech niszczy człowieka. Pokazuje, że wyznanie i pokuta otwierają drzwi na Boże miłosierdzie. I przede wszystkim zaprasza każdego, by poczuł radość tego, komu zostało przebaczone. To radość, której świat dać nie może, bo rodzi się od samego Boga. Dlatego psalm pozostaje aktualny także dziś. Mówi do tych, którzy niosą w sercu ciężar wstydu czy winy, którzy pragną wolności i pokoju. Przypomina, Bóg jest gotów przebaczać, a szczęście przychodzi wtedy, gdy serce otwiera się na Jego łaskę.
Zostaw komentarz. Jak dziś dbasz o swoje myśli? Subskrybuj, aby nie przegapić nowych filmów ze Słowem Bożym. Jeśli jesteś poruszony, kliknij lubię to i podziel się z tymi, którzy tego potrzebują.